Bohaterem dzisiejszego odcinka będą racuchy. Zacznę od tego, że zetrę jabłka. Na grubych oczkach na tarce możesz obrać ze skórki, ja po prostu lubię ze skórką. Jabłka mam już zrobione, teraz ubiję pianę. Muszę oddzielić żółtka od białek. I żółtko daję do miski tam, gdzie będę ciasto robił, a białka będę oddzielnie ubijał. I teraz białka przekładam tutaj do robota i będę ubijał pianę. Do tego wrzucę szczyptę soli. Piana się lepiej ubije i teraz tu ubijam pianę. A ja w trakcie z żółtkami rozetrę cukier, dwie, trzy, trzy łyżeczki cukru. Dodaję cukier waniliowy, ja mam ten cukier waniliowy już z cynamonem. A możesz dać po prostu sam cukier waniliowy. Żółtek dodaję mleko i wszystko razem łączę. Wszystko razem ładnie wymieszam. Proszek do pieczenia przesypuję dwie łyżeczki do mąki. I teraz przesiewam mąkę z proszkiem do pieczenia do miski. To mąka się fajnie napowietrzy też, także warto jest przesiać. Teraz dodaję jabłka do ciasta i dalej wszystko mieszam. Na taką równomierną, gładką masę musimy zrobić. Dodaję na koniec białko. Zobaczcie, takie gęste. To białko spowoduje, że racuchy będą bardzo pulchne. I teraz białko trzeba połączyć z ciastem. Na patelnię daję tłuszcz. Tego tłuszczu musi być dno przykryte przynajmniej. Ja daję oliwę, możesz dać jaki olej lubisz. Najlepszy rzepakowy będzie chyba olej. I teraz nagrzewamy, ja mam tutaj od zera do dziewięciu, więc nagrzewam tłuszcz tak na siódemce. Nie może być bardzo gorący, żeby nam racuchy się nie spaliły. Czyli na takim średnim ogniu smażymy. Tłuszcz jest nagrzany, więc kładziemy nasze racuchy. Pierwszą partię już zdejmuję. Zobaczcie, jest ładnie zarumieniona. Zdejmujemy na ręcznik papierowy, żeby nadmiar tłuszczu odsiękł, ociekł, ociekł.
Ociekł chyba prawidłowo. Odsączyć, żeby nadmiar tłuszczu.
Moje racuchy są już gotowe. Teraz zostało tylko jeszcze cukier puder. Zobaczcie, z takiej jednej porcji spokojnie na cztery osoby. Także ja biorę się do jedzenia. Zobaczcie, jakie pyszności. Puszyste, delikatne, naprawdę. Mm, uczta dla podniebienia. Prosty, tani, bardzo tani i szybki posiłek.